Witajcie grupowicze. Bardzo dużo mam pytań prywatnych odnośnie zrobienia zakwasu. Jeżeli każdemu bym chciał to tłumaczyć indywidualnie, no to chyba by mi zabrakło, nie wiem, dnia, doby, a inne rzeczy też mam do robienia. Dlatego postanowiłem, że będzie zbiorowe przeprowadzenie tego postu wideo dzień po dniu do końca, żeby każdy mógł sobie zrobić no tak, jak będzie widział. Ja używam do tego, tak jak widać, mąki żytniej jasnej siedemset dwadzieścia. Bardzo dobrze mi na tym idzie. Może być mąka żytnia dwa tysiące, ale ja preferuję tą mąkę. I zaczynamy pierwszego dnia od odważenia sobie dwudziestu gram mąki. Dobra, mamy dwadzieścia gram lub mililitrów, to jest przelicznik jeden do jednego, nie ma znaczenia. Lejemy sobie, temperatura będzie trzydzieści, dwadzieścia osiem, cztery. Woda letnia, żeby nie sparzyć mąki. Nie ma sensu robić po pięćdziesiąt gram czy po sto gram, bo to jest strata. Tak samo ważne, żeby były proporcje takie same, jeden do jednego. I mieszamy teraz. Zabobon, łyżka drewniana, patyk drewniany. Ważne, żeby był sztuć. Każdy chyba już ma z nierdzewki i nieskwaśnej stali. Także spokojnie można sobie widelcem to wymerdać. Będzie to konsystencja dosyć gęsta, no ale taka ma być. Może być mniejszy słoiczek, taki jak w marketach są po konserwach czy coś, bo ten jest większy, ten jest pół litra. No, zostawiamy sobie to. Zakręcamy słoik. Na tym etapie nie ma sensu, powiedzmy, zaznaczać tym gumką, bo tego jest tutaj niewiele o wzrost. Ważne, że całą dobę, dwadzieścia cztery godziny w tej chwili będzie to gdzieś leżało sobie w temperaturze pokojowej.
Nie na kaloryferze, bo się może gorące to się spali, nie przypilnuje się tego. Można położyć sobie na parapecie, ewentualnie taborecik koło kaloryfera, żeby słoik nie dotykał bezpośrednio do metalu. Gdzieś w oddali osłonić go troszeczkę szmatką, żeby nie podwiewało i niech sobie stoi. Ewentualnie, jeżeli ktoś ma chłodno, bardzo dobrze sprawdza się, jest taka mata do akwariów, do podgrzewania. Można sobie coś położyć, jakiś spodeczek, na to słoik, to wszystko przykryć. Regulacja temperatury jest tutaj, także nie ma problemu. Można sobie ustawić, fajnie się sprawdza. I następna rzecz, jeżeli mamy piekarnik i najniższa temperatura jest trzydzieści stopni i ustawimy, bo ktoś sobie chce podgrzewać w piekarniku, ustawi i myśli, że to trzydzieści stopni, które mu wybije, to tyle jest, to się myli i jest w błędzie, bo po wyłączeniu piekarnika grzałki nadal się grzeją. I zobaczcie, jaka jest temperatura po czasie, jeżeli się wyłączy. Jest sześćdziesiąt dziewięć stopni, siedemdziesiąt. I nie może tak być, że w piekarniku ustawiacie sobie na trzydzieści stopni, bo spalicie tą, na starcie od razu tą mąkę. Czyli widzimy się jutro o godzinie dziewiątej z drugim dokarmieniem. Teraz zakręcamy słoik, nie trzymamy go jakąś szmatką tam czy czymś. Normalnie zakręcamy i dwadzieścia cztery godziny sobie gdzieś leżakuje.